Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z Raymana 3. Dzisiaj w dalszym ciągu przedzieramy się przez przepełnione knarenami jaskinie pod pustynią i mam nadzieję, że uda nam się dotrzeć dzisiaj do końca, ale z tego co pamiętam, ten poziom jest dość długi, więc wątpię. No ale cóż, możemy kontynuować naszą wyprawę. Tak, to już widzieliśmy.
Rayman, tu jestem! No szybko, no!
Tak, Globox został po raz kolejny złapany, on chyba w każdej części Raymana zostanie złapany. Zaciąłem się. Tak. Jesteśmy w jakiejś świątyni chyba, w której roi się od knaarenów. I musimy... Co ja tu widzę? Knaaren. Tak, mamy tutaj jakąś płytkę, na którą musimy wprowadzić Knaarena. Bo Rayman niestety... Tak, chodź, chodź, chodź malutki. Rayman niestety jest zbyt lekki, żeby ją uruchomić. Ale Knaareny są w sam raz. No. Dobra, tylko teraz gdzie my się mamy... Jezu, Knaaren.
Najpierw wbijemy mu drzazgi pod
Zostaw moje paznokcie. Czy Rayman w ogóle ma paznokcie?
Ja zamawiam oczy.
Myślałem, że mi się sterowanie poprzestawiało. Ja zły przycisk wciskałem do skakania. Dobra.
Zmusimy go do
Teraz musimy fruwać nad Knaarenami.
Ja zamawiam.
Czekajcie, na razie nie pójdę w tą stronę, tylko... Kurczę, nic nie widzę.
Niech sobie pobiega.
Mięsko skruszeje. Nie!
Obiadek.
Odczep się. Nie jestem waszym obiadkiem. Złapaliście Globoxa i go zjadajcie. A nie, sorry, to jest nasz przyjaciel. Nas. Mhm. O, ja nie chcę tu być. Hop. Chcę się dostać na tamtą latającą płytkę.
Brać go.
Tylko muszę poczekać, aż tutaj przyleci wystarczająco blisko.
Wysiemy mu szpik z kości.
Może stąd będzie łatwiej? Nie wiem, dokąd ona dolatuje. Dobra, udało się. Ledwo. Co to jest? O, klatka. Okej. Pierwsza klatka, <clears throat> która nam da... Co mi dacie? Zieloną puszkę. No dobra, to już wiem nawet, gdzie mam z nią iść.
Bieganie tutaj na dole nie jest zbyt bezpieczne chyba. Fakt, że nie wiem, gdzie ci Knaareni są, wcale mnie nie pociesza. Tak, właśnie tutaj się chciałem z nią dostać. Tak. Tak. Znowu nie sprawdziłem stopera. <clears throat> O! Bardzo dobrze. 3000 combo. Bardzo fajne. Dobra, idziemy dalej, Raymanie. Oby tylko nie spotkać żadnych Knaarenów po drodze. Przepraszam. <clears throat> Już mi w gardle zaschło. Dobra. Idziemy dalej. Teraz oby do góry. <clears throat> Hop. Teraz tutaj. Teraz tutaj. I za pomocą łańcucha do góry. Nie! Dobra. Udało się. A, rozumiem, że muszę jeszcze zdążyć z łańcuchem i się dostać jeszcze wyżej, okej. A nie, w sumie to jest drugi łańcuch. To jest za łatwe. Widzę tam klatkę na górze. Dobra, czekajcie, chcę tą klatkę zbić. Tak, dokładnie. <clears throat> Co nam Tinszyni dadzą? Kolejny król Tinszinów. Widzę, że w tej krainie są sami króle Tinszinów. Ogólnie... Rozumiem, że tą klatkę i tak musiałem zbić, tak? Skoro mi dała... Nie, nie, Raymanie, nie zaczynaj teraz tego od początku. No złap się. No nie wierzę. Od nowa. Co za... Nie wiem, jak ty to, Raymanie, zrobiłeś, ale dobra. Odejdź.
Wbijemy mu drzazgi pod paznokcie.
Nie zbliżaj się do mnie.
Obiadek.
Nie jestem twoim obiadkiem. Szukaj sobie czegoś innego. Jeden chciał ze mnie skórę zedrzeć, sobie przy kominku powiesić. Ci chcą mnie zeżreć.
Brać go.
Brać go. No to chodźcie. Jesteście tacy cwaniaki. To, że ci Knaareni biegają pode mną, mnie dość niepokoi.
Najpierw wbijemy mu drzazgi pod paznokcie. Gryziemy mu szpik.
Kości. Siemię masz pik z kości. Czy Rayman ma w ogóle kości? <clears throat> Nawet ma każdą część ciała oddzielnie. To nie wiem, czy ma kości. Dobra. Jadymy dalej. Bierzemy żółtą puszkę i spierniczamy stąd. Ratować Globoxa, którego porwali. <clears throat> 62%. Trudno. No dajesz, Rayman, nie dajesz. Bo przyjaciel cię czeka po raz kolejny.
Ej, nie ma który syropu na kaszel?
Okej. Dobra. Gdzie ja jestem? Czekajcie. Rozumiem, że tam jest dalsza droga, ale tutaj jeszcze nie byłem. No nie, tutaj w sumie nic nie ma. Chyba stąd przyszedłem? Tak. Dobra, to niepotrzebnie wracałem. <clears throat> Dobra. Idziemy dalej. Górą. Z masą knaarenów na dole. Sympatycznie. Kamero, nie. To nie jest dobre miejsce, żeby spaść na dół. Dlatego kamero, współpracuj ze mną. Dobra. Jadymy dalej.
Nie, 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 panowie, nie wstyd wam tak napadać na biednego chłopaka.
No właśnie, nie wstyd wam.
Nie, czemu? A tobie tak? Nie, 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 skąd? No bo w końcu, dlaczego?
Okej. Spoko. Dobra. Po raz kolejny zostaliśmy zamknięci w jakimś korytarzu z knaarenami. Co my tu mamy? Jakieś kryształy. Nie wiem, gdzie mam iść kompletnie.
Obiadek.
Żaden obiadek. Odczepże się. Ile razy mam ci powtarzać, że nie jestem twoim obiadkiem? Gdzie ja jestem, to nie mam pojęcia. Nie, nie spadaj tam, tam są duchy. No nie no. I spadł do tych kurczaków zombie. Nie chcę. Oni są straszni. Odczepcie się. Wracamy na górę. Co to spada?
Coś dziwnego spada mi na głowę. Gdzie ja jestem? Teraz to już kompletnie nie wiem, gdzie ja jestem. A nie, tutaj, dobra. Dobra, ale co dalej?
Zmusimy go do wystawienia czeku in blanco.
Nie wiem, że zgubiłem się. Utknąłem, nie wiem, gdzie mam iść. Tutaj mnie jeszcze nie było.
Świeże mięso.
Mhm. Śmierdzi ci z ust.
Wysiemy mu szpik z kości.
Nie no. Nie wiem. Ała, ej. Co to za maniery? Czekaj, ale... Co ja mam tutaj zrobić?
Najpierw wbijemy mu drzazgi pod
Odczep się. Jakoś przeszedłem obok niego, ale... Nie wiem, czy... A, tu jest ten. Dobra. Idź tam. Teraz oby szybko przed nim się dostać tutaj. Dobra, mam niebieską puszkę, ale do czego to nie wiem. Gdzieś mi się na pewno ona przyda. W sumie nie wiem gdzie. Jest tutaj gdzieś jakiś łańcuch do złapania się? Nie. Kurczę. Puszka trwa dość długo, więc ten łańcuch może być też w drugim pokoju. O, jest tutaj.
Świeże.
Odwal się, odwal się, bo mnie rzucisz na sam dół i będę musiał wszystko od nowa zaczynać.
Obiadek.
No, obiadek. Znaczy dom obiadek. Nie, Raymanie. Nie rób tego. Słyszę klatkę.
Zmusimy go do wystawienia czeku.
Dobra, uzupełnij sobie życie. Słyszę klatkę, ale nie wiem gdzie. Ale mam nadzieję, że zaraz się dowiem. No i znowu na sam dół? Nie. Wiecie co? Wskoczę na sam dół, zobaczyć, co tam jest. Duchy. No tak. To było do przewidzenia. Aż mi ciarki przechodzą. Co tu jest? Nic. No dobra. To wracamy na górę. Tylko rozprawimy się z tymi kurczakami zombie.
Kurczę, ale ja tu klatkę słyszałem.
Mięsko skruszeje.
Nie wiem gdzie. Idę jakimś korytarzem dziwnym. No, rozumiem, że teraz jestem trochę...
Mój tata jest silniejszy od twojego. Akurat. Właśnie, że mój jest silniejszy.
No, drzwi się za mną zamknęły.
Znajomy mówił, że jakby co, to nawet psu dałbym radę.
Gratulacje.
Panowie, przestańcie chrzanić o swoich starych.
Dobra, klatka zniszczona. Muszę tylko uderzyć gong. Trochę mnie niepokoi to, że ominąłem prawdopodobnie klatkę jedną tam, którą słyszałem, a nie znalazłem. Chyba że to ta była. Odejdźcie ode mnie. Knareni tu chodzą. Przejdźcie w drugą stronę, chcę was minąć jakoś. Teraz będziemy czekać, aż wrócą. Dobra, idą. Jaki mają wyraz twarzy ci Knaarenowie. Knareni? Nie, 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 nie. Ode mnie to się proszę odczepić. No, kolejna klatka. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że to była... Mam nadzieję, że to była jedna z tych klatek, które wcześniej słyszałem, bo szkoda mi ominąć jedną klatkę prawie że na początku poziomu i potem musieć cały poziom powtarzać, żeby ją znaleźć. O, tu jest jeszcze jedna klatka. Ja jakoś inaczej zbiję. Właśnie tak. Co mi dasz? Daj mi coś. Kolejne topazy. Dziękuję. Dobra, dotarliśmy na górę tej wieży dziwnej. Tak, Rayman się oczywiście cieszy bardzo, jest szczęśliwy. Idziemy dalej. Czyżby to był koniec tego etapu? Tak, 35%! No nie. No cóż, nie poszło. Nieważne.
Hej!
Idziesz w sobotę na gong imprezę?
Dobra. To, czy idziesz w sobotę na gong imprezę, się <laughs> dowiemy już w następnym odcinku. Myślę, że tutaj też możemy skończyć, bo etapy na pustyni Knaarenów są tak długie, że wystarczająco jeden etap na jeden odcinek będzie, myślę, ok. Dlatego w tym miejscu skończę. No i po prostu w następnym odcinku zobaczycie, co się stanie dalej z Raymanem. Dlatego trzymajcie się i cześć.